Wiersz na dzień dobry.
Muzyka jest namiętnością, miłością i tęsknotą, twierdził Ryszard Wagner. Z kolei Ludwik Jerzy Kern pytał i odpowiadał, czym jest muzyka? Może po prostu niebem z nutami zamiast gwiazd? W naszym cyklu, w którym w tym tygodniu słuchamy poetyckich opowieści o muzyce, dziś wiersz Antoniego Słonimskiego zatytułowany Koncert skrzypcowy. Czyta Krzysztof Kołbasiuk.
W ukwieconej dolinie, w cieniu gór łańcucha, które objęła ciszą martwota i groza, w wiejskim domku drewnianym rozpaczą wybucha instrument włoski w ręku wirtuoza. Pnie się mozolnie, wznosi się ku górze, płynie melodia. Leje się ton czysty, jęczy umarłe drzewo pod ręką artysty, jak nie płakało nigdy w wiosennej wichurze. W chłodnym górskim powietrzu płyniemy jak we śnie, uniesieni podmuchem w błogie unisono. I to, cośmy stracili, zgubili zbyt wcześnie, oto nam ręką czułą nietknięte zwrócono.
Krzysztof Kołbasiuk przeczytał.